Się.
Cześć, tu Jacek.
Cześć, Basia.
Cześć, Bober. Za ładnie i wielki łeb łoś.
Nie mieści się w kadrze, nie?
Nie mieści się w kadrze, ale ślepia ma. O, ale te ślepia. Czy te ślepia mogą kłamać? Chyba nie.
Nusia.
Kinga. Dzisiaj mamy następną rywalizację taką. Dwie krzyżówki za dyszkę XXL i ekstra linię. Ja mam z numerem 12 ekstra linię i krzyżówkę, a Basia ma z numerem 22 ekstra linię i 6 krzyżówka. Dobrze. Zacznę ja sobie może od ekstra linii.
Przepraszamy. Przepraszam ci. Nie przeglądam się.
Na razie linii nie mam,
Dzień dobry. Dzień dobry.
ale nie krzyczcie.
Wspomnieliśmy się.
Dobrze, a nie krzyczcie.
Mhm. To ostatnia linia, nie?
Łyżwy nie ma.
Nie ma.
Księżyc.
Jest.
A nie zasłaniaj, Karolek.
Jest tu. Jest tu. Jest tu. Jest tu.
Dobrze, Karolciu.
I nie, nie ma już.
I to by było na tyle.
Już jest, jest. I nie ma.
Weźmiemy ostatnią
Worek. Worek. I worek.
kabza.
Jest na dole. Na dole jest worek, tatuś. Widzisz?
Karolek.
Oj, to jeszcze kwiat, to dopiero.
I ostatnie balony, których nie widzę, czyli pozamiatane w papuciach.
No jak zawsze.
B, Y, O.
Zamiatane w papuciach.
No niestety moja jest przegrana.
Mamuś!
Drak mama.
Drapnie. Mama, drap.
Ja mam dzisiaj takie fajne paznokcie. Bo pokolorowane.
Bo dzieci pomalowały.
No. Właśnie.
Dzisiaj była u kosmetyczki u Kingi.
Tak. Cytryna.
A pokaż twarz jaką.
Nie, może lepiej nie.
<laughs>
Może lepiej nie.
Bo ja kredką pomalowałam.
Motyl.
Dzisiaj ta pani nie śpi ze mną.
<laughs>
I tak.
Motyl.
Tak zrobiłaś mamę.
Tak. Bo chciałam, żeby
Zrobię.
I
wyglądała
Jakbym się w nocy obudził, to bym się...
dzwon.
jak gwiazda.
No, wygląda jak gwiazda. No.
I dzwon.
Wyglądała. Co to jest?
I ostatni symbol, słoń. Chyba słonia w ogóle nie widziałam. Nigdzie tutaj. Także ta też jest pusta.
No jak zawsze.
No jak zawsze.
Jak mówiłam.
No to niestety. Mamy na razie dwie przegrane.
Mamuśka. Tatuś.
Moja jest z numerem 12 krzyżóweczka.
Teraz tata. Jak zdrapałem z tatą.
Jak na razie mamy tutaj tym i osuwisko. Dwa słowa. Tu jest deizm, jedno słowo i tu jest set, jedno słowo.
I B. Seti. A tu jest
A więc zaczniemy. Kinga, nie skacz!
G.
Kinga, przeszkadzasz.
G.
G jak zawsze nie ma.
Literka G.
Dobrze, że taki numer wybrałem sobie.
No tu nic nie ma więcej.
No ale w krzyżówce może coś być.
W drugiej krzyżóweczce jest, tu by się przydało trzecie słowo i już by był zwrocik, a
Dwa szanse zostały. Albo bonusie.
tak.
Albo R, A, I, A, nie.
No.
Ale mamy dwa literki, to mogą się trafić.
G.
Mogę sobie kupić rolki.
Dobrze. Literka R.
R, I, A, proszę cię, proszę.
R tu mamy w tym, ale A już nie będzie, bo to by już był tu. Tu jest drugie słowo rum.
A, no proszę. No proszę, no dawaj.
R
Jak będzie A, to będzie stuwa.
Jest!
i R. Więcej nie ma.
Jak będzie B, B, B i stuwa.
Czyli po dwa słowa mamy.
Będzie B, B, B i już. Nie?
R, R,
Jak ja myślę, że nie będzie.
Karol, zobacz, sztuczka.
Ja myślę, że nie będzie.
R.
A ty? Ja myślę, że nie będzie, a ty?
W ostatnim R.
I... Jest!
Tu mamy drugie słowo drut, czyli
Nie przeszkadzaj.
Teraz jaka sztuczka.
tak jak mówię. I zgadnę, że będzie literka F.
Nie, ja nie patrzę.
Nie, jednak P. Ale P mi nic nie da.
Nie, ja nie patrzę. Ja właśnie nie patrzę.
Tu jeszcze jest G, ale to tam nic nie daje. P.
Tada!
Będzie po dwa słowa chyba w każdym.
Karol, chcesz zobaczyć? Tu trzymam się ręką, tu nogę kładzę, ale musisz, tu trzymam, tu nogę kładzę, tu nogę i tu trzymam i
Nusia.
To by było razy 3.
hops. I teraz tu trzymam dwa rękoma i nie ma.
To by było 5000.
Kinga, co ty kombinujesz?
I niestety mamy M, M, U, N, N, M, U.
M, I. I musi być. T, T.
Czyli mam przegraną następną.
Basia. Mama.
Teraz mama drapie.
Mama, dawaj.
Ostatnia nadzieja w mamie, że coś ugra.
Jak jeszcze jedna literka to A.
W bonusie brakuje A, aczkolwiek nie wiem, czy będzie, bo jakby to A było, to by dużo haseł powstało. W pierwszej krzyżówce mamy Ren i Brno. Dwa słowa. Tu nie, w drugiej nie ma nic. I w tej trzeciej chyba jest jedno słowo.
B. Babito.
Dno. No i dobra.
Ruszamy na A. L.
L.
Jezus, chyba nie. Chyba myślę, że tak jak u taty będzie.
No, to mamy teraz już słowo powstało.
Myślę, jak będzie o tatę.
To,
No chyba.
Jest!
Chyba będzie jak u taty przegrana.
to trudno.
O, to jakby tata miał genię.
Kinga, no nie przeszkadzaj.
Bo akcja
L.
Przeszkadzasz. U.
L. O nie, jeszcze ostatnia literka.
mi się teraz.
Chyba nie wiem, czy się trafi. Ja myślę, że P. P. Albo V. Isk. Isk. To musi być X.
Mama skakał.
Jak musi być to?
Nie widać cię, trapisz.
Dobra, ostatnie słowo. Ostatnia literka. J.
Jak zawsze. Mówiłem się. To co to jest?
No, nic nie ma w ogóle. Bez sensu to.
Tragedia. No.
Nie ma nic.
No co, kurczę, no jest paranoja.
Mam ci pokazać? Patrz.
Ostatnio jest normalnie szok.
I mówię.
Nie ma nic.
Partyzanie, patrz.
No niestety, podsumowując,
Także.
Nic.
Trybeczki przegrane.
40 zł wydane, 40 przegrane.
Wygramy, przegramy.
Także
Wygramy, przegramy, wygramy, przegramy.
co tu się dzieje ostatnio z tymi zdrapkami, to nie wiem, o co tu w ogóle chodzi. No jest totalne dno. No nic nie mogę ugrać.
No.
Naprawdę nic.
Tej krzyżu.
O, no cześć!
Chciałbym jeszcze polecić kanał Pan Dawenix.
Już. Nie.
Link będzie w opisie. Można wejść, zajrzeć, zostawić łapkę, subskrypcję.
I zasubskrypcie na kanale.
Oczywiście jak ktoś chce, ale polecam.
Na kanale
Pan Dawenix.
Przeszkadzajcie.
subskrypcji. Na kanale
Link będzie w opisie.
Oglądajcie nas.
subskrypcji.
No to 4 dyszki tyły.
Na kanale Skrompiski.
Łoś coś kiepsko się stara.
Na kanale Skrompiski.
A co podrapialiśmy, to było podrapiane.
Na kanale.
No, wielka łeb łoś. O, tu takie wymiona do... Jak krówki. Tu bober. Dawaj te zęby, bo normalnie. No i co?
Nic.
Widzimy się w następnym drapaniu. Nie wiem, kiedy to nastąpi, bo niestety, ale to bankructwo się szykuje już.
Odcinku. Na zdrowie.
Już widać w tunelu bankructwo, także nie będę wstawiał filmów tak często, bo no po
Mama, do widzenia.
O!
prostu nie mamy kasy.
Nie.
Jest wszystko puste, puste, puste i co?
Do widzenia.
Jedzie Mimonek.
Także pozdrawiam serdecznie.
Drogi śledzie. Drogi śledzie.
Trzymajcie się. Nie wiem, chyba ten film będzie jutro albo dzisiaj późno wieczorem.
Jedzie.
Zobaczę, jak mi się to wgra wszystko, bo coś net mi zwalniał.
Zobaczymy.
Jedzie.
Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, do następnego.
Do widzenia, mimo łapki w górę i subskrypcji na kanale.
A, łapki w górę, subskrypcję, kto jeszcze nie dał. No i subskrypcję na kanale.
Pozdrawiam na kanale naszego drapania.
No. To papa.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa.